Dziewczyny, pobudka. Pobudka. Tutaj też towarzystwo jeszcze śpi, nawet chrapie.
A później ty mówisz, ja chrapię. Zobacz, kto chrapie.
Ty chrapiesz najgorzej, najgorzej ze wszystkich.
Zobacz.
Cześć wszystkim! Mamy sobotę. Eja dzisiaj wraca do Paryża, a my wracamy do swojej
Chat.
rzeczywistości. Słuchajcie, przez ten cały czas, póki ona była u nas, no to ja się starałam, naprawdę starałam się odciąć od tego wszystkiego, po prostu, żeby się nie stresować, no ale rzeczywistość jest nieubłagalna. Mesio idzie po wodę, ja idę obudzić dzieci, bo naprawdę nikt nie chce wstać. I ja wiem dlaczego, ponieważ o godzinie 24 wczoraj dziewczyny sobie siedziały i myły buty. Eja i Aisha, rozumiesz? One nie chciały iść spać. A teraz nikt nie chce się obudzić. Dziewczyny, ej! Wstajemy! Wstajemy, miałyśmy wyjść o godzinie 9, jest godzina 9:18. Szybciutko. Ej, wstajemy naprawdę, już, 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 już. Aisha, wiem, że ty chcesz, żeby Eja została tutaj. Ja też chcę, ale ona musi wracać do Paryża, ona wraca do szkoły, już ferie <laughs> jej się kończą. Aisha, wstawaj, dawaj, dawaj, dawaj. Pobudka. Pobudka. No zobaczcie. Nie ma szans. Dziewczyny z trudem wstały. Elias przed chwilą spał, znów się obudził, później znów zasnął. I cześć, słodziaku, cześć. Wstajemy. On chce spać jeszcze.
Zabieraj Aisha twój
Już wychodzimy, jak zawsze mamy 100 walizek, <laughs> rodzący Elias i dzieci. Już, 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 już. I tu walizka, i tu jakieś rzeczy. I tu gra.
Wszystko na pewno zabraliśmy.
Nie wiem, jak coś, to będziesz paczką dla Ei wysyłała.
I'm sad.
Really?
Oui.
Zero. Nie, nie, nie. To jest zero, zero. Wychodzimy na -3. -3. Majusia chyba śpi. Maja, śpisz? Śpi Maja. Życzymy wszystkim miłego dnia. Zostańcie z nami.
Oh, who is that?
Nie wiem. Kim jesteś? Przyjechałaś oddzielną windą, bez nas.
No tak.
Maja? Maja śpi?
Nie kocham Aisha. Bleh. T'as trop la rage. Bleh. Dziękuję, temperówka, choć tutaj w porządku, dzień dobry. Żabka, dziękuję, temperówka. Przepraszam. Idź spać.
Wspinają się, czy myją okna?
Spinają się i myją okna.
Jednocześnie.
Tak.
<laughs> Już jesteśmy na lotnisku Chopina.
Nie.
Ej, ja obawiam się, że zaraz jej samolot odleci. Mesio coś pokręcił. Moje wózku. Aby było szybciej.
Co nie na to piętro przyjechał, to nie na coś.
Ej, ja tu. 12:05. Paryż. 12:05.
No, co
Tak się cieszysz. No, tak szybko, tak. Nie, tu jest odprawa bagażu. Tego większego.
A potem ona gdzie sama?
Tak, później ona dalej idzie. A, tata leci. Ej, nie leci. <laughs> Koziam cię.
Eja.
Elias. Eliasku.
Ja jakby czekam, że lecę.
Że ty lecisz.
Słuchaj, Eja.
Co ona robiła?
Czekaj, czekaj. Ja jej powiedziałam jeszcze raz. Czekaj. Zaraz, o.
Wczoraj dziewczyny tak szalały, po prostu strasznie.
O, patrz, patrz. Teraz patrz.
Co?
Wczoraj w nocy, ja chciałam spać, mówię dla niej sleep, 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 a ja ha, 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 ha.
Mamy nawet mniej niż godzinę do odlotu, ej.
A to dobrze, dobrze czy niedobrze?
<laughs> Ja myślę, że <laughs> jesteśmy spóźnieni jak zawsze. To znaczy Eja się spóźnia, ale mam nadzieję, że zdąży na samolot. Maja ma bardzo pasującą grę. <laughs> Jakieś lotnisko. A, zadbaj o bezpieczeństwo na lotnisku. Co się dzieje?
Najpierw pełna szczepionka, ona chorowała, ale nie potrzebna jej pełna szczepionka, bo tam jak jest chorowane i robiło jedną szczepionkę, to nie trzeba.
I teraz sprawdzali. Czyli był stresik, tak?
Tak. I ona zaczęła panikować. Ja mówię, nic nie...
Eja. No widać, naprawdę, aż się trzęsie.
Tak. Je suis pas jaloux. Seulement on rigole.
Croissant.
Il y a toujours une part de vérité.
Non, c'est pas. Il n'y a pas de part de. W kwietniu to
Ona przyleci?
mówiło tak.
Oui? Przylecisz? W kwietniu? Really?
Ouais.
Yes!
Za sklepem przelotowy, w prawo i cały czas prosto. To będzie kontrola paszportowa i wszystko.
Zobacz, fortepian. Fortepian Chopina. Ponieważ to jest lotnisko Chopina, więc fortepian jest Chopina.
Ale taki prawdziwy?
Nie, ja myślę, że nieprawdziwy, ale podobny. Co, Aisza? Wracamy do Łodzi.
Tak.
Wracamy do rzeczywistości. Wracamy do kartkówek, do nauki, do sprawdzianów.
Nie.
Nie. Ona już jest w samolocie?
Tak.
Tak? Aja, Aja, I miss you, Aja. <laughs> Aja. Maja śpi.
Moja hopi, hopi.
Hej się mówi, a hapisz, hapisz. Po francusku to.
<laughs> Kapiś, kapiś. Przyjechaliśmy na stację benzynową. Elias już nie mógł wytrzymać w foteliku, więc jedziemy coś zjeść, tak?
A ja tu.
A Ajap, Ajap. <laughs> Słyszałeś, jak on mówi? Nie Aja, Ajap, Ajap.
A ja tu.
Ajap. Elias.
Ej, Elias nie wie, gdzie jest Eja.
Samolot już startuje. Ej, ja nawet... Wow! Skrzydło samolotu.
Bye bye.
Zobacz swój syn co robi.
Mój syn? Tylko mój syn. Jak coś złego robi, to od razu mój syn.
I nie, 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 nie.
<laughs> On pomaga. Nie rozumiesz, on pomaga po prostu, on pomaga. <laughs> Zobacz, te paluszki, te paluszki.
Już, już.
<laughs> Eliasko!
Mama, papa.
Tylko się kłóci jeszcze.
No, no, no.
<laughs> No, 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 no!
Da, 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 da.
Do.
Jeszcze zobacz, Franklin i walentynki. <laughs>
Ile super bohater.
A ty czytałaś, tak?
Tak!
I to fajna książka była.
Chciałem tak. Część czwarta.
Te? Te? Tu, tu? Tak? Tak. Po co ci tyle aut, powiedz mi, człowieku?
Potrzebuję.
Elias jak usłyszał, że ja gdzieś idę, no to od razu przestał rozrabiać w aucie i chciał iść z nami. Tak, Eliasku?
Ej, jakie słodziaki. I tu mama z kanapkami. Udało się kupić 3 ostatnie kanapki z łososiem. Pokaż tacie, co kupiłeś.
Auto?
Mysio, udało nam się kupić 3 ostatnie kanapki z łososiem. Całkiem fajna kanapeczka, zobacz, z dobrą bułką taką, widzisz?
O,
Naprawdę. Specjalnie o tobie myślałam.
dziękuję.
Żeby nie było biała bułka.
Na dietę to jest oficjalnie.
Bo teraz oficjalnie, ponieważ wracasz do domu, tak?
Tak.
A będzie kolejny wyjazd. I znów to samo, Mesio, Mesio. Kupiłam jeszcze sobie sałatkę. Słuchajcie, jesteśmy już w Łodzi. Jakoś z Mesiem się rozgadaliśmy, że nawet nie zauważyliśmy, jak tak szybko dojechaliśmy.
No.
Fajnie. Maja spała. Eliasek też później zasnął, tylko Aisza siedziała w telefonie.
No.
Tak? Gadała z Eją. Słuchajcie, jesteśmy już w domu. Wracamy do swojej rzeczywistości. Aisza tutaj już robiła porządki. Trochę nam brakuje Ei. Nie wiem, czy uda jej się przylecieć jeszcze do nas w kwietniu. Byłoby fajnie, ale wątpię. Coś w to wątpię, ponieważ ona naprawdę już z nami się zmęczyła. Obserwuję też, jak rośnie cena paliwa i wydaje mi się, że muszę kupić sobie rower. Na wiosnę chciałabym też ruszyć trochę z naszym tutaj ogródkiem, może coś posadzimy. Ale to już będzie zupełnie inna historia. Słuchajcie, kończymy już na dzisiaj. Dziękujemy bardzo, że byliście dzisiaj z nami. Życzymy wszystkim miłego dnia, Maja. I do zobaczenia, do nowych vlogów. Pa, pa!